Dzień dobry, dzień dobry. Katarzyna Cisoń-Komarnicka, cykl ToWażneJakMówisz, a w dzisiejszym odcinku o tym, jak przejść od etapu nieświadomej niekompetencji do nieświadomej kompetencji. I na czym w ogóle to polega? Wyobraźmy sobie, że ktoś zwraca nam uwagę, że na przykład w każdym zdaniu za często używamy słowa po prostu. No i w momencie, kiedy ktoś nam to mówi, no w sumie nawet nie byliśmy świadomi, tak, tej naszej niekompetencji. Czyli jesteśmy na etapie nieświadoma niekompetencja. No ale po tym, jak ktoś nam powiedział o tej tak zwanej niekompetencji, no to już my jesteśmy świadomi, tak, tej niekompetencji. Jesteśmy na etapie numer dwa. Jak będziemy nad sobą pracowali, na przykład będziemy nagrywali rolki, będziemy nagrywali relacje i będziemy odsłuchiwali sami siebie, no to będziemy wiedzieli, czy robimy postępy, czy tych postępów nie robimy. Jeżeli będziemy się właśnie odsłuchiwali, to będziemy na etapie, że jest w porządku, świadomej kompetencji, tak? Jeżeli tych, tych, tych słów po prostu nie będzie zbyt wiele. Po pół roku, po roku w sumie przypomnimy sobie, jejku, my kiedyś ktoś nam powiedział, że my mówimy ciągle po prostu, ale minął rok, nawet nie byliśmy świadomi tego, że my już tak opanowaliśmy te poprawne mówienie, że nawet te słowa się nie pojawiają. I to jest cudowne, czyli dążymy do tego, żeby na każdym etapie, kiedy ktoś nam zwróci uwagę, kiedy sami zwrócimy uwagę, pracować nad sobą, aż dojdziemy do takiego cudnego etapu, że po prostu będziemy nieświadomi swoich kompetencji. I tego Wam życzę. Do następnego odcinka. Cześć!